Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jesteśmy już na piątej edycji gali Fame MMA. Jest ze mną Trybson, cześć.
Cześć, witam Ciebie, witam serdecznie wszystkich Państwa.
Dziś jesteś w nowej roli. Dziś prowadzisz galę Fame MMA, komentujesz. Jak się czujesz? Jest mały stres?
No już nie taka dla mnie nowa rola, bo wiesz co, już 4 gale za mną, 4 gale przepraszam, 3 gale komentowałem, na jednej byłem konferencjerem w studiu, więc tam podobne zadanie było. Odnajduję się w tym fajnie, podoba mi się to, jest to fajny dodatek do tego, co robię, czyli do moich zawodowych walk, że dodatkowo oprócz tego, że walczę, mogę jeszcze przebywać od tak zwanej kuchni przy organizacji innych gal. Podoba mi się to fajnie.
No właśnie, bo masz wiedzę sportową, wiesz, co z czym się je i tak naprawdę właśnie w tej kuchni możesz wykładać wszystkie poszczególne składniki pożywienia sportowego, tak?
No powiem Ci, że wielokrotnie oglądałem różne gale i dołączyła się tam do niektórych pojedynków moja żona i pytała zawsze, o co oni tam teraz robią, haha, przytulają się. A ja mówię, kotek, oni robią teraz to, teraz to, teraz jest trójkąt, teraz jest duszenie zza pleców i tak dalej, i tak dalej. No i myślę, że dużo też osób, które ogląda to wydarzenie, może nie mieć takiego sportowego pojęcia i rzeczywiście mogą się gdzieś tam podśmiewać, a bo się przytulają, bo ten nie potrafi wstać. A ja właśnie buduję to napięcie i jestem od tego, żeby wytłumaczyć tym ludziom, którzy do końca nie wiedzą, co się tam dzieje, wytłumaczyć w prostym języku, co się tam właśnie dzieje i na czym to polega, nie?
No właśnie, ja też jestem bardzo często ciekawa, o co chodzi, także pewnie jesteś, na pewno jesteś świetną osobą w odpowiednim miejscu. Powiedz mi zawodowo, co się szykuje ciekawego oprócz dzisiejszego wieczoru, że komentujesz, a coś w sporcie?
Walki? Wiesz co, no niestety miałem niedawno, tydzień, 2 tygodnie temu walczyć na gali FEN. Doznałem urazu skrętnego kostki, który mnie wykluczył z tego pojedynku. Fajny tam sportowy pojedynek miałem. No niestety, no, taki jest sport, tak czasem bywa. Zdrowia nie oszukamy. Ale cały czas jestem w gazie w treningu, właśnie zacząłem już treningi bez tej ortezy, cały czas rehabilituję nogę, już jestem, myślę, w dobrej formie tej nogi, żeby wrócić do pełni takich mocnych treningów. I nie wykluczam, że jeszcze w tym roku stoczę jakiś duży pojedynek, głośny, ale nie mogę na razie zdradzić gdzie, co, myślę, że już niebawem się dowiemy.
Oj, bardzo ciekawa jestem, ale powiedz mi, jeżeli chodzi o dzisiejszą galę, masz swoich faworytów?
Wiesz co, no mam, ale nie chcę się dzisiaj może tym dzielić, tam zobaczymy. Na pewno w walce wieczoru, nie ukrywam, kibicuję Bonusowi BGC, mam nadzieję, że wygra ten pojedynek. Chłopak zrobił diametralną metamorfozę, już nie mówię tylko o swoim wyglądzie, ale w swoim życiu, w swoim zachowaniu, więc życzę mu, żeby pozostał tak ciężko trenującym człowiekiem, Spokorniał na pewno, więc życzę mu tego, żeby się zmieniał na lepsze i myślę, że to zwycięstwo bardzo by mu w tym pomogło, dałoby mu jeszcze takiego kopa napędowego do tego, co robi i tego mu życzę z całego serca.
No właśnie, a co byś doradził zawodnikom przed wyjściem, którzy wychodzą pierwszy raz, tak jak Ewelona na przykład?
Wiesz co, no, na pewno też pamiętam swoją pierwszą walkę. Debiuty są najgorsze, bo tak naprawdę nie wiemy, co za emocje nas w danym momencie otaczają, co nas spotka, co mimo wszystko, że przerabiają to zawodnicy na macie, mają te sparingi. Teoretycznie mówi się, że mówi zrobisz to samo w klatce, co na treningu, na sparingu. No nie, to nie będzie to samo, bo wiadomo, każdy człowiek jest inny, każda głowa jest inna, każdy ma inny charakter i inaczej te emocje kumuluje, odbiera. Ja pamiętam, przy pierwszej walce czułem się troszeczkę w takim letargu, jak w śnie. Wychodzę już po prostu białe tło, to światło, no co się dzieje?
Co się ze mną dzieje?
Tak nagle w głowie całe 3 miesiące przygotowań mi śmigło przed oczami w jednej sekundzie i mówię, nie ma odwrotu.
<laughs> A tu trzeba walczyć.
Wiedziałem, że mam wielu hejterom dużo do udowodnienia i takie mnie myśli napędzały i udało mi się w fajnym, spektakularnym stylu zwyciężyć, nokautując przeciwnika przed czasem. Tego życzę wszystkim debiutującym zawodnikom, żeby realizowali swoje marzenia, swoje plany. A z walki na walkę jest na pewno łatwiej, bo ta głowa już się oswaja, czujesz się już jak u siebie. Po swoim przypadku mogę powiedzieć, że na pewno z walki na walkę będzie łatwiej. No co, no powodzenia wszystkim.
No właśnie, czyli rada, głęboki wdech i do przodu. Dziękujemy bardzo.
Siema, dzięki, pozdrawiam.
Dzięki.
Takie zestawienia miały miejsca.